Cześć, tutaj Vuhaj. Chciałbym Was dzisiaj zabrać do krótkiego dema Star Citizen Arena Commander z tak zwanymi dogfightami. Ale zanim wyruszymy w podróż pojazdami kosmicznymi, możemy rozejrzeć się po hangarze. I gra robi fenomenalne wrażenie na wysokich ustawieniach, które możecie teraz zobaczyć. Możemy się przejść po pustym hangarze tak naprawdę, poklikać parę rzeczy, które są dostępne jako interaktywne, na przykład postrzelać sobie z działka, czy uruchomić jakiś panel świetlny.
1355 on 4795. 1355 on 4795. 3245 on 5578. 3245 on 5578. 61 on 375.
Wygląda to dosyć ładnie, a gdy już się zapoznamy z całym asortymentem, to jest jednak za duże słowo, z tymi elementami, które dostaliśmy, możemy wyruszyć w podróż, wchodząc do statku, który znajduje się w tym hangarze. Należy zaznaczyć, że gra lekko przycina mimo 60 klatek w samym hangarze, a już jak się lata, strzela i tak dalej, wszystko pięknie chodzi. Dobrze, więc wróćmy do naszego statku, do którego musimy najpierw wejść, aby uruchomić cokolwiek byśmy chcieli zrobić. Wchodzimy sobie, możemy zwiedzić także jego tył, miejsce, w którym pilot sobie odpoczywa. Generalnie tam nic nie robimy, możemy wejść po prostu, zobaczyć, wyjść.
61 on 3425. 61 on 3425. 61 on 3425. 61 seconds on 4728. 61 seconds on 4728.
6216 on 472.
Następnie przy siedzeniu pilota uruchamiamy tryb gry. Mamy tutaj dwa tryby gry oraz dwie mapy. Jedna mapa jest przy umierającej gwieździe, a druga jest przy pewnych satelitach. Pierwszy tryb to jest taki, w którym możemy sobie polatać, pozwiedzać, a drugi tryb, gdzie walczymy z kolejnymi falami przeciwników. Zaczniemy może od pierwszej mapy.
6216 on 472. 1251 on 4795. 1251 on 4795.
Free flight mode initiated.
Welcome to Roberts Space Industries.
Moim zdaniem ta mapa jest ładniejsza od tej drugiej, którą później zobaczycie, a to ze względu na różne efekty świetlne, które możemy zobaczyć.
Enjoy the ride. System check.
Te wszystkie asteroidy, które wokół latają, możemy sobie do nich podlecieć, zderzyć się z nimi, zginąć. Nie możemy polecieć za daleko, dlatego że to jest jakiś tam ograniczony obszar. Nie wlecimy także do tej umierającej gwiazdy, gdyż wcześniej zginiemy. Możemy porozglądać się po naszym panelu podczas latania, osobno sterując. Możemy także z innej perspektywy zajrzeć na statek. Możemy także sprawdzić nasze uzbrojenie oraz tylko polatać i pozwiedzać. Druga mapa, która wydaje się, że jest bardziej surowa ze względu na barwy, które są tutaj zimne.
Welcome to Roberts Space Industries. Enjoy the ride. System check.
Dla osób, które oglądały Star Citizen, konferencję Star Citizena, będzie znajoma, dlatego że będą mogli na własnej skórze zobaczyć, jak ta mapa wygląda, a nie tylko to, jak była pokazywana na konferencji, gdzie były pokazywane dogfighty, do których właśnie przechodzimy.
Welcome to Roberts Space Industries. Enjoy the ride. System check.
Zasady są proste. Musimy wraz z naszą flotą wyeliminować przeciwników. Ja za dobrym pilotem nie jestem, dlatego można dostać zawrotów głowy oglądając moje kręciołki.
Radar contact.
I generalnie ja też za długo nie wytrzymałem i chyba nikogo nie udało mi się zestrzelić pomimo paru trafień.
Na sam koniec zostawiłem sobie porównanie graficzne wysokich ustawień, czyli tych najwyższych, które można było mieć, do tych najniższych. Nie wiem, jak tuba to pokaże, ale ja widziałem tą różnicę, ona była pokazana w takich małych detalach, które pewnie niektórzy nie zauważą i będą się pewnie dobrze bawili, grając na najniższych ustawieniach. Do zobaczenia w innych materiałach. Cześć!
On 4728. 6170. On 4728. 6170. On 4728.